Dziś będzie materiał o fuksjach, o najnowszych odmianach, które udało mi się zdobyć na przestrzeni ostatnich 2 lat. One cały czas są testowane tutaj pod kątem mrozoodporności. I tutaj na pierwszym planie widzicie jedną z fuksji, która posiada chyba największe kwiaty w mojej całej kolekcji. Niesamowite są te kwiaty, pełne w kolorze fioletowo-białym. Nawet same te pąki jeszcze nie rozwinięte wyglądają naprawdę bardzo zacnie. Spójrzcie tylko tutaj, jak one wyglądają jeszcze nierozwinięte. To jest prawdziwe arcydzieło natury. Ja celowo nie podaję jeszcze informacji na temat nazw odmian tychże prezentowanych przeze mnie fuksji, bo nie do końca są wszystkie sprawdzone. Gdy będę miał pewność, że te odmiany zimują normalnie w gruncie, to wtedy przekażę Wam te nazwy. Natomiast tutaj widzimy przepiękną odmianę, która ma piękne, pełne kwiaty w kolorze biało-różowym. Przejdźmy dalej. Tutaj jeszcze ta już skończyła swoje kwitnienie, ale tutaj zaraz obok widzimy taką dosyć filigranową odmianę, która ma bardzo nietypowe kwiaty, ponieważ te górne płatki są wyciągnięte do góry. I pręcik ten główny tutaj jest bardzo długi, wydłużony, a te płatki środkowe są tak jakby takie rozpierzchłe. Ta odmiana jest również przepiękna. Kwiaty pełne w kolorze fioletowo-białym, tutaj te środkowe płatki, a tutaj widzimy białe z domieszką koloru różowego. Również i ta fuksja jest bardzo nietypowa. Spójrzcie tylko na rozłożenie pręcików. One wręcz rozłożyły się tak dosyć nierównomiernie po całej roślinie. I te górne płatki są delikatnie wyzwijane i cieńsze z pewnością od tych płatków środkowych. Bardzo przyjemne dla oka pastelowe kolory u tej fuksji również zwracają na siebie uwagę. Zwłaszcza że te środkowe płatki, spójrzcie tutaj na krańcach, są bardziej fioletowe niż ta dalsza ich część. Fuksja ta, zauważyłem, że dorasta do niewielkich rozmiarów, ale kwitnie bardzo obficie. Natomiast tutaj widzimy zupełnie inną fuksję, której to kolor jest intensywnie różowy.
Takiej fuksji o takiej intensywności koloru różowego jeszcze nie miałem, dlatego zdecydowałem się właśnie na tę odmianę. Kwitnie bardzo, bardzo obficie, a zaraz tutaj obok taka fantastyczna też odmiana nowa, która też zachwyca ubarwieniem niezwykłym, połączenie jasnego fioletu z różem. Również i ta odmiana jest niezwykle interesująca, ponieważ jej kwiaty nigdy nie rozwijają się do samego końca. Te górne płatki, spójrzcie, one nie odchylają się tak jakby u większości fuksji do góry, tylko po prostu są jakby takim, tak jakby połowicznie otwarte. Ale też ten kolor pomarańczowo-różowy, nie wiem jak go nazwać, jest taki bardzo delikatny i przyjemny. Też kolor pastelowy. Również i ta jest dosyć niezwykła, ponieważ te płatki górne są dłuższe od tych dolnych i też nigdy do końca się nie rozwijają. Bardzo przyjemna dla oka kombinacja kolorystyczna również występuje u tej fuksji. Kwiaty są półpełne i bardzo zgrabnie, moim zdaniem, dobrana kolorystyka.